Siema, siemaneczko, witam z tej strony Pomidor V R.
Siema.
Dzisiaj pobijamy rekord oto tego filmu. No, tego. I tak. Jestem bardzo ciekawy, bo oglądałem ten film. Wtedy nie mogłem grać, dlatego ze mną go nie, nie było. Chyba. I tak.
Chyba tak.
Do dziewiątego levela, bo wtedy tyle było. Tylko. Bra. Wy zrobiliście szesnaście lub czternaście.
Be- ten film będzie bez cięć.
Tak, bez cięć. Zapomniałem wspomnieć. I dobra. Załączaj stopera. Ale tu chodź.
Jak wyjdziemy z safe zona, to załączam stoper.
No to poczekajmy, gdzie on jest. Słyszę go po lewej. Ja mam zbagowane.
A bo to byś... No i... No bo może teraz. Jezus. Ej, to już miał tak reakcję, czy nie?
<laughs> Bo ja umiem.
No chodź zobaczyć. Nie wiem, czy teraz...
Słyszałem go tam. Słyszałem go tam.
To poczekaj chwilę.
No teraz go w ogóle nie słyszę, czyli się naprawiło.
Jak zacznie, jak zacznie się stoper, to bez żadnych cięć. Już jak coś przekniesz, to już nie ma cięcia, więc... No chyba, że piłka ma, to jest ostatnie też wyjście. Gdzie ten potwór jest?
O!
Ej, ej dawaj, weź mnie nagraj. Weź się patrz tam, bo, bo dużo razy tak na filmie się dzieje, że jak tam wyjdę, to nagle potwór biegnie. Więc no. Więc... Teraz akurat tak się nie stało, Andrzej. Ej, dwa razy mnie zabił, co jest?
Widzę, gdzie on jest? Bro! Fiolet, wiesz co się na to powiem? Fiolet. Szykuj się, jak wrócisz, będzie mocny łomot, grzmot. Bardziej grzmoce. Ej, stój teraz, obróć się ode mnie. To za karę, że wyszłeś. Idzie! Chyba, słyszałem go. Czekaj, bo ja znam takiego łatw... Patrz, tutaj wychodzisz? On przychodzi tutaj i ty biegniesz tam. Czekaj, bo wyszliśmy za safe zone. Nie słychać cię ogólnie. Ty, bo ty gadasz przez połączenie, a mnie nie ma na nim. Musisz się szybko przyłączać. O nie, mam ten level już. Już przeszłem ten level. Dobra, to muszę tu chwilę poczekać. Ja muszę chwilę poczekać, bo ja mam dalej ten level zrobiony. <sighs> Poczekam trochę tutaj. Odcisz się! Jeszcze bym to robił.
Halo?
No i, no jest, dobra. No i gdzieś tutaj bym już powoli kończył, więc mogę tam biec. Bo ja jednego guzika nie mam wciśniętego. Więc mogę po niego pobiec.
Już mam. Gdzie ty jesteś?
Już schodzę.
Co?
Schodzę.
Dobra, szybko, szybko, bo czas leci.
Gdzie my biegniemy?
Nie, jaki
Bro, nie tutaj.
O, potwór przeszedł.
On tam poszedł, gdzie musimy.
Dobra, ale chodź.
A on poszedł tam, gdzie my musimy.
Chodź. No przynajmniej weźmy kółko.
Tutaj chyba, tam gdzie jest niebiesko, to jest wyjście. On tu jest. Prawie.
Ciekawe, czy pobijemy.
Pewnie tak. Bo się zrobiliśmy lepsi.
Gorzej z piątym levelem.
O nie, piąty. To jest chwila przerwy. O, w dupę. Dobra, ja będę pomijał chyba. O, fajnie. Taka, taki dźwięk usłyszeć fajny. On już tam poszedł. Kurde. Czemu ty na mnie czekałeś?
Nie wiem. Żeby było fair.
To nie tutaj. A tutaj, dobra. Teraz zginiemy?
No, uwaga na potwora. Jednego nie ma chyba.
Na razie.
Mam. Otworzyłem.
Najgorszy level. Kurde. Zabiję się. O nie, to ten level.
No nie. Jaki nie fart. Dobra, nie ma szans, tu, tu Martynka biegnie.
Niefortunny. No.
Chyba jest, jesteśmy czyści. Bystry.
Dobra, ja biegnę tutaj.
Nie ma.
Ja wiem, gdzie może być. Ten na końcu.
Albo po drugiej stronie mapy, albo tutaj w tym domku.
Ten na końcu, ten na końcu. Oj. Tutaj jest.
Bez kitu chyba. Ej, stracimy strasznie dużo czasu na tym.
O fuck.
O nie. Już, teraz już mega dużo czasu. To jest fail.
Mogliśmy sprawdzić obydwie strony. Nie przy...
Jest.
Nie przegonimy. Gdzie?
Czekaj, tu w drugim domku. Tylko nie mogę przez chwilę tego klucza wziąć, więc to był problem. Uważaj, bo potwór się za okno.
Ło, w dupę. Dobra, skipuję. Bo on już jest... Dobra. Ha. Lecisz, lecisz, lecisz. Lecisz, młody. Dobra, dawaj.
O nie.
O, widzowie. Przebijemy czy nie? Przebijemy czy nie?
Bo nam na łeb wyskoczy, czekaj.
O, tutaj macie czapeczkę fajną. Jak w ogóle nie macie czapek.
Goni, gonią mnie, gonią mnie. Chłopie, gonią mnie.
Noż. Mamy nie. Mam. Wiecie, jak mi ręce bolą. Ledwo zaczęliśmy. Czuję, że może się to jednak udać.
Mam drugie już.
Ja mam pierwsze. Czyli będę skipował.
Zero. Nie, potwór, o, odczep się. O, dobra. Ale fart.
Ale fart, ale fart, ale nie fart.
Nie mogę wziąć, dobra.
W dupę.
Dla mnie czy dla ciebie?
Dla.
A czemu się na wszystkim blokujemy tak w ogóle?
Bo jesteśmy inni?
Bo mi się, mi się dwa brakuje, gdzie jest?
O, widzowie, wiecie, jak ja się spociłem?
Ej, spadłem znowu, ten sam błąd.
Kurde. Widzowie. Ja się tak zmęczyłem. Jakbyście widzieli mnie w prawdziwym życiu. Trzy, dobra, i jeszcze
Jest to ostatni w środku.
mi zostały dwa.
Chodź ze mną, dobra?
Mi zostały dwa.
Goni nas, goni nas, goni nas. Ja idę. Ej, mam dużo.
Dobra, dobra, widzowie.
Dobra, biorę ostatni już prawie. Potwór po mnie biegnie.
Widzowie, dobra. Ja muszę przeskipować. Czekam na niego, czekam, czekam. Bo ja i tak bym musiał skipnąć.
Ale on uciekł.
Wiem, który.
Chłopie, oni nie wiedzieli, co się stało.
Skacz!
Przeszłem.
Skacz!
Ona jest krystal.
Nie ma tu tego kamienia. No nie.
No i teraz stracimy dużo czasu na szukanie. Ale w tamtym też było.
Ale nie fart znowu.
Ale... Co? Dobra. O chuj.
Nie ma na razie go. Kurde, ale nie fart znowu. To samo było na tym odcinku, co ja nagrałem. O, prawie zginąłem.
U mnie to cię zeżarł. Ona ja. To jest teraz, teraz. W coś.
Ej.
Jeszcze raz.
Nie wiem, czy przez ten, przez ten level nie przegramy tego.
Ale e, wy też mieliście problem z tym znalezieniem. Where is it?
Wliczyło nam się kamień. Bo tutaj powinien być.
Mówiłem na poprzednim odcinku, że są randomowe.
Skipujemy, czy nie?
Nie.
Ja się gra zbagowała.
No nie. Ja już ja na poprzednim odcinku mówiłem. One są randomowe.
No nie, bo za, u mnie zawsze były tam. Więc no.
No. Ale damy radę, na pewno.
O, faktycznie tu jest! Dobra, ja już się wystraszyłem, że przegramy to, a może nie. Najgorzej będzie z levelem dziewiątym, co nie?
Teraz jest level dziewiąty.
Wiem. <laughs> Ale już blisko, co nie? Jeszcze tylko jeden level.
Dosłownie to już jest koniec. Można powiedzieć.
Rel.
It's me, Pumpky the Pumpkin.
Ja wiem.
I want some candy to eat and I will open the door for you.
Ja pierdziu.
Oh, yeah.
Co mnie tak straszysz?
Find some candy for me.
To jest tamten domek. Widzę. Tak, to ten. Dobrze mówiłem. Dobrze myślałem.
Mm, nom nom nom, that was some delicious candy.
Problemy, problemy.
Let's go find some more candy, please. I think there's some by the hay maze.
Idę do Hejmejsa. Widzowie, Hejmejsa.
Nom nom nom.
Chcesz to za mnie zabij.
I think there's more candy inside of the hay maze. Let's go eat it. <laughs>
Co jeszcze? Gdzie, gdzie, gdzie? Zebrałem jeden z trudniejszych.
Bo zginąłem na mejdzie niechcący.
Oh fuck. Fuck. Tam jest pumpkin.
Trzeci raz już zginąłem na mejdzie.
Oj, oj, oj.
Nom nom nom, that was such a scrumptious piece of candy.
Gdzie jeszcze było?
Let's go look inside of one of the houses now.
Tam.
Mmm, I love candy.
I chyba zostało ostatnie. Gdzie są pajęczyny?
Daleko. Po drugiej stronie w ogóle.
Gdzie są pajęczyny?
Po drugiej stronie w ogóle.
Zostały tylko pajęczyny, a tobie?
Yy, jeszcze przy zamku.
Co?
Przy zamku jeszcze. Gdzie jest zamek?
Przy czym? Nie wiem.
Tu.
Gdzie są pajęczyny?
Obok zamku.
Chłopie, pa pajęczyn nie ma.
No to już przegraliśmy.
I think I could only have one more bucket of candy.
Bucket of candy.
Let's go look somewhere around the map.
Widzę ostatni bucket of candy.
I have no clue where it is.
Mam! Ej, mam!
Go find it yourself. Nom nom nom, that was some very lovely candy.
Chodź, mam pajęczynę.
I'll open the door for you.
On chyba już przeszedł, dobra.
Toodaloo for now.
Ej, gdzie jest pajęczyna, pomidor?
Tam! Ej, w ile przeszłem? Garden. Jest! Kurde, on mi teraz nie powie. Spocony jestem jak nie wiem. Próbowałem pobić to, ale zgaduję, że nie pobiję. Gdzie on jest? Tak serio. Where is he? Gdzie go nie ma? Dobra, idę na dół. Widzenia. Tutaj był koniec.
Pomidor, chodź na spawna.
A, no chodź na dół, do dziesiątego. Dobra, czyli na spawna. Ej, w, w której minucie przeszłem? Mów.
dwanaście pięćdziesiąt dwa. Około.
Ej, a wy mieliście chyba tam trzynaście lub czternaście. Czekaj, mam telefon, sprawdzę.
A nie mieliśmy dwadzieścia trzy? <laughs>
<laughs>
Czyli dwanaście pięćdziesiąt dwa, zapamiętaj w razie czego.
Wait, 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 ja sprawdzam.
Ja też idę sprawdzić.
Ja sprawdzam. Czekaj.
Ja też idę w razie czego.
Ty. Nie, ty nie sprawdzaj. Pobiliśmy!
O ile, bo ja nie, nie wiem, bo ja głupi jestem.
Chłopie, po, ja pobi, pobiliśmy o osiem minut.
Czyli było dziewiętnaście minut.
Y, znaczy, no, Max, czyli banan, miał y, dziewiętnaście ileś, a ty miałeś dwadzieścia.
dziewiętnaście coś.
Więc, widzowie, pobiliśmy rekord i to koniec, bez cięcia.
Ja dwa... A, bez kitu.
Znaczy, jedno musi być, bo w trakcie odcinka coś zrobiłem. Znaczy, nie ja, dźwięki u mnie były.
Serio?
No. I no. Dobra, ale to tyle. Nara!